Nazywam się Dariusz Filar. Serdecznie pozdrawiam wszystkich tych, którzy gotowi są czytać moje książki. A teraz 5 literackich faktów o mnie. Lata 60. Lektura książek Stanisława Lema. Iwaszkiewicz, Sława i chwała. W tej chwili z bardzo dużym zainteresowaniem czytam australijskiego pisarza Richarda Flanagana. Bohater Starego Człowieka i Morza Hemingwaya. To jest trudne pytanie, dlatego że ja czytam w tej chwili tak wiele, jak wtedy, kiedy byłem 17-latkiem, także bez przerwy trafia w moje ręce coś nowego. Ostatnio z zainteresowaniem przeczytałem najnowszą powieść Vargasa Llosy.